Jak zabraknie drewna, moje chili będzie chłodzić zamiast palić. Nie płacz, piesku. W lesie są drzewa, więc i drewno. O, cebulka, niezły pomysł. Świetnie, twoja kolej, stary. O! Chwileczkę, moja kanapka to nie gaśnica przeciwpożarowa. Lepiej zajmij się tą sałatką kreolską.
Kocury!
Proszę, Scooby, oto półmetrowy raj żarłoka.
O, mniam!
To się nazywa prawdziwy biwak. Dobry kumpel.
Dobre żarełko.
A co najważniejsze, żadnych potworów.
Żadnych potworów.
Potwór!
Kocie żarcie.
Zostaw to paskudztwo, Scooby. W tym garze jest coś o wiele lepszego. Mmm, co za woń! To zupa gumbo, tak?
Znasz się na kuchni kadżuńskiej.
Ja i Scooby mamy kosmopolityczne żołądki. Czy możemy skosztować?
Ależ oczywiście. Powiecie mi, czy się udała.
Bomba! Niezła zupka, ale ciut, ciut za mało pikantna. Mam rację, Scooby?
Aha.
Ostre papryczki będą w sam raz.
Mmm, robisz wyborną lemoniadę.
Bardzo się cieszę.
Lena, jak długo pracujesz u...
To duchy?
Te papryczki palą jak ogień piekielny.
<laughs> Nic dziwnego, rosną na wyspie Widmore.
Widzicie więc, że nie przesadziłam, mówiąc, iż to najostrzejsza papryka w całej Luizjanie.
To nasz letni dzień. O, wymarzony i cudowny sen. Yeah, szalony letni, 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 letni dzień.
O, jedź bryką na wakacje, przewiewne ciuchy włóż. Gdy zgrana jest paczka, z miejsca łapiesz luz blues. Pożegnaj dawne życie, do raju otwórz drzwi. I witaj, i witaj, i witaj, witaj, witaj letni dzień. O, wymarzony i cudowny sen. Oh yeah. To nasz letni, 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 letni dzień. Na pustej plaży tak fajnie się marzy i jeszcze nie wie nikt, co się zdarzy. Bo lato to twój czas i każdy to wie. Więc nie daj się, więc nie daj się, ach nie daj, ach nie daj, ach nie daj, ach nie daj, ach nie daj się. Oh yeah! Lato, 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 wit...
O, Scooby, nie wysłałem cię do lasu, żebyś przynosił po jednym kawałku drewna.
Drwalowy! Drwalowy!
Tak, drwa, piesku, tego nam trzeba. Chyba sam się za to wezmę. O!
Drwalowy!
O!
Zobaczyłem dym z komina i przyniosłem wam drewno na opał.
Wielkie dzięki, Bart. Zaraz podam kolację. Idzie. Liczę, że jesteście, kurczę, głodni, bo dzisiaj serwuję wam moje sławne, pożarskie, przepalające miski chili.
Ostra rzecz.